Witam Was serdecznie na moim kolejnym filmie. Dzisiaj będzie naprawdę bardzo króciutko, szybki rzut okiem na kartę Asus Strix G T X dziewięćset siedemdziesiąt. Jak część pewnie z Was wie, moja M S I pojechała na reklamację, miała problem z wentylatorem. Zdecydowałem się na Asusa, ponieważ ma również on chłodzenie półpasywne, a mnie naprawdę zależy bardzo na ciszy. Miejmy nadzieję, że będę zadowolony. Dwa wentylatory sto milimetrowe, całe to chłodzenie ma, e, jak gdyby tutaj obrazować oczy sowy. Wykonane bardzo porządnie, bo to jest, e, cała obramówka metalowa, nie plastikowa, także naprawdę plus za to. Logo Asusa tutaj na spodzie, tak czy inaczej nie będzie ono w mojej obudowie widoczne. Złącze P C I Express trzy zero. E, od tej strony mamy rurkę cieplną, czyli heat pipe'a dziesięciomilimetrowego, czyli centymetrowy, logo Strixa i wejście zasilające osiem pin, jedno tylko, także miejmy nadzieję, że to nie będzie miało wpływu na O C, ale to się okaże później. Backplate z logo Asusa i również napisem Direct C U dwa. Na Direct C U dwa dlatego, że cały czas to chłodzenie wykorzystuje właśnie tą technologię bezpośredniego styku rurek cieplnych z rdzeniem G P U, dlatego też pewnie tutaj Asus nie umieścił logo Strix. Logo zresztą Strixa jest na boku, także nie ma to dla mnie żadnego kompletnie znaczenia. Fajnie, że jest backplate, bo usztywnia P C B, natomiast mam wrażenie, że karta będzie tak czy inaczej zwisała w slocie, ponieważ nie jest od drugiej strony to P C B usztywnione, czyli cała konstrukcja karty nie jest usztywniona, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dwa wejścia do łączenia kart w S L I, trzy S L I maksymalnie to, mm, ta karta wspiera. Od tej strony dwie rurki ośmiomilimetrowe. Niestety nie są chłodzone pamięci, to będzie lepiej tutaj widać. Także pamięci nie są chłodzone, natomiast chłodzona jest oczywiście sekcja zasilania sześciofazowa. E, I ostatnia rzecz, są to złącza D V I I, D V I D. Tych nie będę używał, ja używam DisplayPorta, który tu jest na mm, karcie zamontowany w pełnej wersji oraz, oraz pełne H D M I. Kilka otworów takich wentylacyjnych, tutaj one oczywiście służyć będą do częściowego wydalania powietrza tego ciepłego na zewnątrz obudowy. Niemniej jednak większość niego, tego powietrza tak czy inaczej zostanie w obudowie. Jak macie niereferencyjne chłodzenia, proponuję Wam upewnić się właśnie, czy macie dobrze wentylowaną obudowę, żeby to ciepło jak najszybciej z karty można było odprowadzić. Tyle chyba na dzisiaj. Ja Wam bardzo dziękuję. Pozdrawiam i do kolejnego razu.